Matka jest Polką, no i ona taka dziewczyna ma odwagę.
Tym bardziej Europa zapomniała teraz ponieść kosztów swojego działania.
Bo ona właśnie
Nie uważamy, że Polska powinna płacić za politykę błędną Zachodu. Jeżeli Zachód uczy nas racjonalnej polityki, jeżeli Zachód uczy nas, jak gospodarować pieniędzmi, które nam oferuje w ramach Unii Europejskiej, to niech Zachód także wykaże się tą odpowiedzialnością i po prostu zapłaci za to, co zrobił w Afryce Północnej, a nie zwala po prostu odpowiedzialność na takie państwa chociażby jak Polska, Czechy czy Węgry.
No i myślisz, że to nie jest taka zwykła pomoc, ludzka, humanitarna pomoc, tylko płacenie za czyjeś błędy?
To znaczy, generalnie uważam, że ludzka pomoc w Polsce <laughs> występuje na dużą skalę. To znaczy są organizowane zbiórki chociażby przez Caritas czy inne fundacje, które wspierają właśnie poszkodowanych w wyniku różnych wojen na świecie. Natomiast generalnie przyjmowanie chociażby tysiąca imigrantów muzułmańskich głównie, tak, bo Afryka Północna jest jednak rejonem muzułmańskim przede wszystkim, jest też niebezpieczne dla naszego kraju. Doskonale wiemy, że teraz jest moda niestety w środowiskach muzułmańskich chociażby na wspieranie państwa islamskiego. Niedawno słyszałem, że służby w Białymstoku zatrzymały Czeczenów, którzy właśnie organizowali zamach, znaczy chcieli zorganizować zamach prawdopodobnie.
Są podejrzenia.
Tak, są podejrzani, aczkolwiek uważam, że jest to po prostu dla nas niebezpieczne.
Mhm. A co myślisz o tym, jest taki plan, żeby przyjąć syryjskich chrześcijan? Czy wobec tego planu też będziecie protestować, czy z tym też się nie zgadzacie?
To znaczy zawsze chrześcijanie są mile widziani z tego względu, że jest to nasz krąg cywilizacyjny. Natomiast też uważamy, że generalnie obecnie wygląda sytuacja na granicy Iraku i Syrii tak, że tam jest teraz wojna religijna, tak to trzeba nazwać, pomiędzy islamistami, między innymi też chrześcijanami. Generalnie sprzyjalibyśmy tej sytuacji, żeby ci chrześcijanie byli głównie tam wspierani na miejscu. Ponieważ nie uważamy, że przyjęcie tysiąca syryjskich chrześcijan uratuje pozostałych dziesiątki tysięcy, nawet setki tysięcy ludzi wyznania chrześcijańskiego tam na miejscu. Trzeba skupić się na tym, aby tam ochronić, aby odeprzeć napływ państwa islamskiego i to powinno być naszym priorytetem również rządu RP.
Mhm. Czy to jest jedyny protest? Jaką formę przybierze dalej ten protest? Zebraliście się, co będziecie tutaj robić i czy planujecie kontynuację?
Dzisiaj w całym kraju zbieramy się pod biurami Platformy Obywatelskiej, czy też miejscowymi delegaturami Komisji Europejskiej, głównie jako Młodzież Wszechpolska i Ruch Narodowy. Natomiast dalsze kroki będą podejmowane analogicznie do kroków, które będą podejmowane też przez polski rząd. Ja dzisiaj też wystosowałem zapytanie publiczne do pani premier Ewy Kopacz, aby wyjaśniła, jak wygląda obecnie sytuacja, jakie jest stanowisko rządu polskiego w tej sprawie. Po uzyskaniu tej odpowiedzi będziemy odpowiednio na to reagować.
Dzięki.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.
Spróbujecie trochę?
Tak.
Tak.